Cześć. Wczoraj została nam przypomniana, jak bardzo ważną sferą są nasze emocje w życiu, jak bardzo łatwo taką pokusą w naszym życiu pełną różnych spraw, zajęć i życiu, które leci, jest ograniczenie tej sfery właśnie takiej mentalnej, a nie pozwolenie sobie na przeżywanie emocji, na dotknięcie siebie w takim głębokim wymiarze, pozwoleniu na nawet poczucie takiej bezradności. A dzisiaj Jezus dodaje kolejny element, ciało. Nie zapominajmy także o właśnie jedzeniu, piciu, spaniu. Właśnie te aspekty nas są tak samo i bardzo ważne, jak wszystkie inne, które pozwalają nam w pełni zrozumieć przekaz. Jezus dokonał czegoś ogromnego. Uzdrowił wielu ludzi, dał im, pozwolił na zyskanie zdrowia. Uczniowie czuli się częścią tego wszystkiego. Wydawało im się to takie fantastyczne, takie... A Jezus jakby sprowadza ich jakby trochę tak jakby do ziemi i do tego, co dopiero zrozumiecie. Zrozumiecie, jeżeli przyjmiecie też Ewangelię, nie tylko umysłem, nie tylko tym wszystkimi treściami wspaniałymi, które ludzie usłyszeli, nie tylko tymi uzdrowieniami, ale tak normalnie, zwyczajnie, w ciele i w spotkaniu z innymi przy wspólnym stole. To spotkanie jest bardzo ważne, bo stawia ludzi na równym pionie, na równej poziomie, razem łącząc się, szczególnie dla Żydów było takim pokazaniem, że nie ma między nami <laughs> jakby takich różnic, jesteśmy razem, jesteśmy jednością. I Jezus chce nam to przybliżyć, pokazać nam, jak to ważne. Bo bardzo łatwo w momencie, kiedy właśnie myślimy, że jesteśmy od takiego jakiegoś specjalnego zadania, to powiedzieć sobie, no ale to już takie jest takie, ach, normalne, zwykłe i tak dalej, albo ja jestem kimś wyższym, ważniejszym, a tutaj nie. Jezus właśnie porusza to, jakby chce, żeby to uczniowie zajęli się tym zadbaniem o potrzeby tych ludzi w zakresie tego zwykłego jedzenia. To On uzdrawiał, a uczniom mówi, zadbajcie o to, zadbajcie o to. I tak samo mówi do nas, zadbaj o swoje ciało. Zadbaj o potrzeby także innych dookoła ciebie, w takich możliwościach, jakie masz. Właśnie takie proste, zwykłe. Dlatego, że w nich właśnie czasem się kryje taka możliwość zrozumienia jeszcze głębiej. Właśnie ci, co zostali tam, doznali tego wspólnego stołu. I to właśnie jest przepiękne, tego wspólnego bycia razem. No właśnie, i to się nazywa rozmnożeniem chleba.